Ruszamy! Bu.
O. Akurat ten A! Akurat z grążelej mi obrotówka spadła, kiedy było mówiłeś, wiesz?
Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na kanale AMS Fishing Team. Ale mam chrypę po tym całodniowym pływaniu.
A, się darłeś ze szczęścia.
O, jest zimno, naprawdę, ale jest zimno, przyznasz, nie?
Jak łowił 50 taka. Jest chłodno.
Jest chłodno, jest taki wilgotno bardzo, dokładnie.
Jest wilgotno, taka mrzawa padała pół dnia.
Słuchajcie, dzisiaj bardzo nietypowo, ponieważ nagrywamy nasz wstęp praktycznie już na koniec naszego łowienia, ponieważ została nam godzinka. Jesteśmy na zawodach o Puchar Ardunga. No i jak było na zawodach? No zobaczcie sami.
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion, loving this devotion.
Czyli tak, łowimy.
Czego nie łowimy może? Czego nie łowimy?
Dobrze. Nie łowimy, wiadomo, białorybu. Łowimy szczupaka, okonia, sandacza.
Czyli szczupak 50, a okoń 20, tak?
No tak. Witam Państwa. Spotykamy się na drugich zawodach. Są to zawody o Puchar Jeziora Ardung. Za mną, za plecami jest to ten przepiękny akwen, 30-hektarowa woda. Zbiornik, którego jestem dzierżawcą już od kilku lat. Sukcesywnie jest zarybiany szczupakiem, sandaczem i też innymi rybami jak lin czy węgorz. Jest to po prostu woda klubowa na łonie natury, która rzeczywiście, mam nadzieję, w przyszłości będzie obdarzała nas metrowymi szczupakami, gdzie będziemy się spotykać tutaj właśnie na zasadzie złów i wypuść, bo taką zasadę prowadzimy, jeżeli chodzi o regulamin wędkarstwa tutaj amatorskiego.
Jest, siedzi.
Poczekaj, Michał, spokojnie, żeby go nie...
No dobrze, dobrze. Chciałem go dociąć.
Aha, żeby go nie zerwał, nie sensu.
Jest.
Co to będzie 50? O!
Nie, co? To 60 parę. Kanibalek.
Super, dobrze. Bardzo dobrze. Poradzisz sobie?
Żółwiczek.
Poradzisz sobie?
Ta, łów, łów dalej. Pierwsza rybka Pucharu Ardung. Pucharu Ardunga. Mierzymy, wpisujemy, robimy fotę.
O, 60.
O, 6 dych.
62.
Zobaczcie, jest ten dosyć fajny patent, można powiedzieć, tak, wysyłanie poprzez WhatsAppa swoich wyników, więc wysyłamy do organizatora swojego szczupaka, do sędziego, organizatora. Czekamy na potwierdzenie, rybkę wypuszczamy. Elegancko. Pierwsza jest najważniejsza, bo to zdejmuje taki, wiecie, komfort psychiczny, znaczy takie obciążenie psychiczne z głowy. Teraz jest komfortowo, rybka do wody i co, i lecimy dalej, nie z tematem. Ale
A, nie spojrzałem.
pięknie odleciał, super.
Dobra, czekaj, nie myj rąk. Teraz sobie myj ręce.
Masz?
Rekord łowiska padł lat temu 2, jest to 104 cm szczupaka. Okonie 42-43 z tego, co mi zgłaszali wędkarze.
Sandacze też tu masz, nie?
Sandacze w tym roku padły 2, 77 i 75 cm. Poza tym te, które są zarybiane, mają dopiero może 20, może 30 cm, więc na nie jeszcze poczekamy.
Malutki, malutki. Nie, nie, nie.
Ale nie się
Co?
Jak nie, jak tak?
50 jest?
Nie.
Nie, jest 50.
Ale mówiłem, to też wiadomo. Jeszcze tak policzę,
O, druga rybka. Przymierzymy kontrolnie. Ty, poczekaj chwilę.
40. Nie, 49.
Zobacz.
Zarybieniowy.
Zobacz. Nie wyprostuje się go, nic się nie zrobi z nim.
No. Nie. Nie da się rady. Centymetra brakuje.
Zobaczcie. 1 centymetra. Dobra, mordo. Spadaj.
Ale to na dychę byś wziął, nie?
Ta. Jest kolejny.
No nie taki. Ciągnij, no będzie taki.
Pogoda dopisała, ryby różnie. Zostało złowione 20 szczupaków, kilka okoni wymiarowych, więc tak naprawdę no, nie było źle. Co prawda bywały lepsze dni, jak wiadomo, to są tylko ryby, to są tylko warunki pogodowe, ale miejmy nadzieję, że w kolejnych edycjach będzie tylko lepiej. AMS Fishing w składzie Artur Sadowski, Michał Strąk. Brawa! Mały uściski, gratulujemy.
Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo. Dzięki.
Dzięki.
Zacznijmy od końcówki, tak.
O, nawet pucharek dostaniemy, zobacz.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Mamy zostać, czy uciekamy?
Super. Dziękuję bardzo.
Miejsce 10. Karpak 2. Kamil i Rafał Janczak. Brawa. Dziewiąte miejsce. Team Strążki. W składzie Janusz Sęk, Patryk Lewandowski. Miejsce ósme. TDI Fishon. Daniel Kobuszewski, Tomasz Blok. Siódme miejsce zajmuje Fiszon Biskupiec. Mateusz Sawa, Paweł Sołtysiak. 70. Szóste miejsce. Nieobecni chłopacy musieli już pojechać. Team 4 i Gwiazda. Paweł Ejsmont, Kamil Radomski. 105 punktów. Piąte miejsce Fishon. Andrzej Tomczuk, Adam Kozłowski. 105 punktów. Czwarte miejsce z wynikiem 120 punktów. MLS. Przemek Kata, Adam Szumila.
Czwarte. Cholera.
O tak, tak blisko, tak daleko.
5 punktów. Trzecie miejsce 125 punktów. Mario Team. Mariusz Wielgosz, Krystian Lory. Brawo. Zrobili dwa szczupaki. Duży i mały. Drugie. Z wynikiem 128 punktów. Okoń Olsztyn. Tomasz Gołaszewski, Jacek Piłkowski.
Zwycięzcami drugiego Pucharu Ardunga z wynikiem 207 punktów został team Łowcy Szczupaka. Zgadza się. Złowili 3 szczupaki. Wojciech Krupiński, Tomasz Buczek. Brawa! Bardzo dziękuję za sponsorowanie tych zawodów. Firma Magnific, firma Daiwa, Szalona Igła, szereg innych punktów, którzy czymkolwiek się tutaj podzielili z nami. Firma Kamal, która produkuje kostkę biurkową. A więc to są ci darczyńcy, którzy nas obdarowali tymi upominkami, jak i też koledzy wędkarze, którzy dali czapkę, dali chusty, czy też inne gadżety do losowania tych drobnych upominków dla wędkarzy, którzy właśnie tutaj przyjechali połowić, dobrze zjeść, pobawić się. Bardzo dziękujemy zwycięzcom, którzy wygrali te zawody, którzy byli na drugim, na trzeciej pozycji. Też bardzo dziękujemy. Są bardzo zadowoleni z nagród, było ich naprawdę sporo, więc dla wszystkich dziękujemy, którzy złowili. Dla tych, co się nie udało, również dziękujemy i do zobaczenia w przyszłym roku.
Krzysiek oczywiście chciał powiedzieć, że gratuluję zwycięzcom, nie dziękuję, ale można wybaczyć.
Dziękuję, że przyjechali, chyba o to mu chodziło.
Tak, chodziło mu o to, że dziękuję, że przyjechali, a gratuluję, że wygrali. A, tak jak widzicie, no my spływamy, zajęliśmy 11 miejsce.
Czyli tradycyjnie w połowa stawki.
Tradycyjnie połowa stawki, ale tym razem ta połowa stawki była premiowana, więc dostaliśmy takie oto fajne pamiątkowe pucharki. Szczupaki były aktywne do godziny 10-11, wtedy złowiono najwięcej ryb. My również wtedy mieliśmy najwięcej kontaktów. Zabrakło tego jednego, tych dwóch szczupaków, żeby stanąć na podium.
<laughs> Ile dzisiaj jest złowiono ryb?
Ponad 20.
Ponad 20. A bywają dni, że jedna łódka łowi 40 szczupaków.
Na 24 ekipy wpadło około 20 szczupaków. Szkoda, ponieważ ten zbiornik ma zdecydowanie większy potencjał. No i mogliśmy mieć bardziej <laughs> rybne te zawody, no ale z rybą jak to rybą. Dla nas te zawody są zawodami ostatnimi w roku 2021. No i będziemy chyba z utęsknieniem czekać na te zawody w przyszłym roku, ponieważ jest to naprawdę bardzo fajna, zdrowa rywalizacja. Także do zobaczenia w przyszłym roku, a my z wami widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale AMS Fishing Team. Na razie, trzymajcie się!